Pamiętasz, był kiedyś taki pan na rynku, na Starówce, któremu, którego się pytałeś, czy sobie poradzi w walce mistrzowskiej. Oleksandr Usyk się nazywał. Walczył wtedy z Krzyśkiem Głowackim, poradził sobie, jak się okazało. Teraz ma trzy mistrzowskie pasy wagi ciężkiej i wychodzi siedemnastego lutego do Tysona Fury'ego. Jak to widzisz?
Mm. Kurde, zaskoczył mnie z Joshuą, chociaż Joshua przy nim zachował się jak naprawdę jak nie, nie, nie obrobiony kołek. Był dosłownie zmarznięty i podczas pierwszej walki, podczas drugiej walki. Jakby, nie, nie wiem, ja wiem, że zawodników, których on w większości miał, to miał zawodników statecznych, którzy tak naprawdę też nie za dużo coś robili. On sam też dużo nie robił. A walka z Kliczko, niestety Kliczko jest bardzo prostym zawodnikiem, silnym, kolosalny, dokładnie, duży, ale to jakby można powiedzieć gabaryty mniej więcej były równe i dlatego sobie też poradził.
Takim ro- robotycznym, nie?
Trafił go też prawym bodajże pod bródkiem i jakby ta walka się jakby skończyła w tym momencie, w którejś tam rundzie. Ale jeśli chodzi o Usyka, metr dziewięćdziesiąt chyba bodajże trzy wzrostu, jeśli się nie mylę, metr dziewięćdziesiąt dwa, trzy wzrostu, jakoś tak, tak, dokładnie, troszkę wyższy.
Troszkę od nas wyższy jest, minimalnie. No.
Ruchliwy, dużo bije ciosów, to jest jego, można powiedzieć, ogromny plus. Yy, mobilny na tym ringu, więc yy, rusza się ogromnie i, i to jest jego ogromny atut, o tak bym powiedział, z tego względu, że te wszystkie, można powiedzieć, kołki, które stoją, mają niby, wydaje mi się, że mają dużo siły, to tak naprawdę ta siła ucieka gdzieś tam, odchodzi w pierwszej jakby fazie, a w drugiej fazie ta ruchliwość, której tak naprawdę nie mają, Usyk ich obskakuje, obija, jak to się mówi, jak worek i, i wygrywa walki, więc myślę, że tutaj, bo Fury, Fury jest zawodnikiem, który się rusza, nie jest zawodnikiem statecznym. On też się rusza, on podejdzie, podbiegnie, nawet odejdzie. Jest zawodnikiem górnolotnym, tak? Nie jest zawodnikiem takim, że stanie i chodź, prawda, moja, twoja, bo to by tak nie wyglądało.
Chociaż ostatnio trochę tak boksuje, trochę taki jest, e, słoniowaty się zrobił.
Moim zdaniem, moim zdaniem zlekceważył i, i nie miał jakby, tak mi się wydaje, bardziej to na śmiechy, na żarty, na, na cokolwiek innego yy, chyba tą walkę brał, a teraz ma walkę bardzo, bardzo, bardzo poważną. W sumie w grę wchodzą cztery pasy, jeśli się nie mylę, tak?
Mhm.
W B C, I B F, W B O i W B A. A więc yy, ma dużo do stracenia i dużo do zyskania.
Czyli co, stawiasz na Fury'ego jednak?
Stawiam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak, no bo w, w trzech walkach nawet z Wilderem patrzymy, patrzymy tak obiektywnie, zobaczmy na walkę z Wilderem, chociaż Wilder też nie jest zawodnikiem górnolotnym, gdzieś tam tą siłą i tymi gabarytami gdzieś tam dominował nad tymi swoimi przeciwnikami, a tutaj sobie w drugiej i w trzeciej walce bardzo fajnie sobie poradził Fury, tak? Bawił się, tak mi się wydaje, chyba w trzeciej już walce się bawił tym, tą walką.
No ale on w tych walkach też nie był taki lotny na ringu. On już, już, już był właśnie tak, jak zaczął trenować Sugar Hill z Warrenem, to już zaczął być takim, kurde, siłaczem w ringu.
Nie, ale, ale wydaje mi się, wydaje mi się, że jak podejdą do, do tej walki, podejdzie do tej walki tak jak trzeba, to, to nie będzie, nie będzie ani dla jednego, ani dla drugiego łatwej walki. Naprawdę myślę, że będzie bardzo fajny pojedynek, bardzo fajny show, jakby to powiedzieć, i, i wygra na pewno mądrzejszy, sprytniejszy i ten, kto jest bardziej cwany na tym ringu.